Kontynuując temat tych piór.
Tak jak mówiłem, każdy, kto bada takie zdarzenie i kto dostaje niemal pióra do ręki, powinien je zbadać i powinien tą sprawą się zainteresować. Natomiast przypuszczam, że Zbigniew Blania domyślił się, iż to może być jakaś podpucha, a ponieważ wiedział już na tym etapie prawdopodobnie, że cała ta historia do najbardziej wiarygodnych nie należy, więc wolał wszelkie takie historie, które mogły potwierdzać niewiarygodność zdarzenia w Emilcinie, jak najbardziej odsuwać.
Tak jak z czaszką Hitlera po prostu.
<laughs> Można powiedzieć, że tak. Blania zataił tak samo to, że rodzice Wolskiego, znaczy ojciec Wolskiego miał objawienie też na tej samej łączce. No właśnie.
Objawienie?
Tak, coś widział, jakieś wstępujące anioły i Blania o tym wiedział, ale Blania jak gdyby tego w książce nie opisał bardzo szczegółowo. Bardzo wątpliwe były również wnioski, jakie Blania wyciągał z badań. Z tych badań, które przeprowadził przy pomocy psychologa i przy pomocy psychiatry. Ja pozwoliłem sobie poprosić właśnie neuropsychologa o opinię w tej kwestii i zadałem pytanie, czy zaprezentowane w książce Zbigniewa Blani opinie psychologa i autora na temat Jana Wolskiego przekonałyby pana jako neuropsychologa, że był on, Jan Wolski, idealnym świadkiem? Zdaniem Zbigniewa Blani oczywiście tak było, natomiast
To jest ten sam neuropsycholog co wcześniej.
tutaj odpowiedź była jednoznaczna. Nie. Kolejne pytanie zadałem. Czy zaprezentowane w książce Blani opinie psychologa i autora na temat Jana Wolskiego przekonałyby pana jako neuropsychologa, że opisane przez Wolskiego zdarzenie było faktem? Odpowiedź: nie. Zbigniew Blania wyciągał zupełnie inne wnioski. Wyciągał wnioski, jakie były dla niego korzystne, jakie były korzystne dla zdarzenia w Emilcinie i dla wiarygodności tego zdarzenia. Zbigniew Blania stwierdził na przykład na podstawie przeprowadzonego przez siebie badania, że Jan Wolski był człowiekiem zupełnie niepodatnym na sugestie. W związku z tym nie mógł dopuścić się w zmowie z kimś wymyślenia tej historii, a już na pewno nie mogła być mu ta historia pod wpływem hipnozy wmówiona, bo takie rozważanie pojawiło się.
Ale to już sam w swojej książce wspomniał, że dał radę go namówić, żeby mówił inaczej o tych obcych.
Otóż to. Więc po pierwsze, Wszystko jednoznacznie wskazuje na to, że Jan Wolski był osobą wręcz bardzo podatną na sugestie. Po pierwsze, poproszony przez Blanię, żeby wplótł do całej historii o Emilcinie fałszywe elementy, zrobił to bez zmrużenia okiem.
Oni podobno nawet nie mieli zielonej skóry ci obcy, z tego co słyszę, z tego co czytałem.
Znaczy, to Blania, nie Blania, tylko Wolski opisywał, że ona była taka, o ile dobrze pamiętam, ciemno-oliwkowa. Natomiast ja poprosiłem, wiedząc już o tym, że w życiu codziennym Jan Wolski był bardzo osobą podatną na sugestie, poprosiłem specjalistę od hipnozy, żeby mi powiedział, znaczy zadałem takie pytanie, czy fakt podatności na sugestie w życiu codziennym przekłada się na stopień podatności na sugestie podczas hipnozy lub narkohipnozy? I otrzymałem taką odpowiedź. Zasadniczo tak. Można tu mówić o tak zwanej sugestybilności, czyli skłonności do podatności na sugestie. Jednym słowem, osoba, która jest podatna na sugestie w życiu codziennym, na pewno będzie jeszcze bardziej podatna na sugestie w głębokiej hipnozie. Kolejna wątpliwość, na jaką natrafiłem, analizując całą tą historię emilcińską i Przyrownicę i Golinę, która była też dla mnie kuriozalna, to było to, że Zbigniew Blania, kiedy we wrześniu 1978 roku otrzymał wiadomość o zdarzeniu w Golinie, kiedy pojechał tam i rozmawiał ze świadkiem Henrykiem Marciniakiem, to całe badania tego incydentu skrócił do bodaj godzinnej rozmowy z Henrykiem Marciniakiem. To było dla mnie kuriozalne, bo w momencie, kiedy otrzymał na talerzu, niejako na talerzu, drugą, równie niesamowitą historię, jaką była historia Jana Wolskiego, to powinien był tą historię po pierwsze tak samo dokładnie zbadać i zweryfikować, a po drugie tak samo dokładnie i wnikliwie opisać. A Blania tego zupełnie nie zrobił. Wręcz wszystko wskazywało na to, że Blania wiedział, że z tą historią coś jest bardzo nie w porządku i niejako nie chciał jej ruszać. Pojechał, zrobił krótki wywiad z Marciniakiem i na tym cała historia się skończyła. To były takie najważniejsze jakieś słabe strony, które znalazłem z materiałów Zbigniewa Blani dotyczące zdarzenia w Emilcinie, które tak reasumując, przekonały mnie, że Blania nie badał zdarzenia w Emilcinie. Blania je uwiarygadniał i takiej samej opinii był Neuropsycholog kliniczny, który zapoznał się z przedstawioną przez Zbigniewa Blanię dokumentacją w jego książce. Ale jak już wspomniałem, dotarłem nie tylko do materiałów i do archiwum Zbigniewa Blani, ale też dotarłem do drugiego archiwum, a mianowicie do materiałów Witolda Wawrzonka, no i do teczki Wawrzonka u Zbigniewa Blani. I tu wyszły na jaw kolejne rzeczy. Witold Wawrzonek zataił najważniejszą rzecz. Zataił, że znał wcześniej rodzinę Jana Wolskiego. A dla całego śledztwa to była rzecz fundamentalna, bo jeżeli Witold Wawrzonek był osobą, która powiadomiła Zbigniewa Blanię o zdarzeniu w Emilcinie, a wcześniej znał Jana Wolskiego, to od razu pojawiało się pytanie, czy oni czegoś razem nie kombinowali i czy nie byli razem w zmowie. Co ciekawe, Witold Wawrzonek zataił również fakt, że on dobrze znał Zbigniewa Blanię przed zdarzeniem w Emilcinie.
No tak jak Blania zdają, że znowu Wawrzonek.
Dokładnie. Obu panom ewidentnie nie zależało na tym, żeby się tym zbytnio przechwalać. O ile dobrze pamiętam, to Wawrzonek publicznie, tak w artykule, przyznał się do tego chyba tylko dopiero w 1991 roku na łamach magazynu UFO. A już na pewno Wawrzonek nie chwalił się, że cała znajomość z Blanią rozpoczęła się od tego, jak to fałszywe zdjęcia wysłał do programu Sonda w 1977 roku i później te materiały trafiły do Zbigniewa Blani. No bo taka była kolejność. Witold Wawrzonek zataił kolejną rzecz. Zataił, że 18 marca, czyli 3 tygodnie przed zdarzeniem w Emilcinie, był w telewizji polskiej w programie drugim i tam został zahipnotyzowany przez Lecha Emfazego Stefańskiego, co było dla niego niesamowitym upokorzeniem. I to, że to było dla niego bardzo duże upokorzenie, potwierdziła mi zarówno wdowa po Witoldzie Wawrzonku, która w autoryzowanym wywiadzie mi o tym opowiada. W książce jest to tak, a potwierdził mi to również syn Witolda Wawrzonka, który jeszcze nie wiedząc, że ja piszę książkę weryfikującą zdarzenie w Emilcinie, dość szczerze ze mną rozmawiał i gdy ja powiedziałem mu o tym, że wiem, że taki incydent w telewizji miał miejsce, że jego ojciec był zahipnotyzowany przez Blanię, no wręcz prosił mnie, żebym ja tego w książce nie publikował, bo to była tak bardzo duża ujma dla jego ojca i nie chciałby, żeby ktoś wiedział, że coś takiego miało miejsce.
Mam nawet zdjęcie, że było autoryzowane.
Oczywiście ja to w książce musiałem opisać, bo to była kwestia fundamentalna dla całego śledztwa, niesamowicie istotna dla całego śledztwa, bo ona pokazuje, że 3 miesiące przed tym, jak miał miejsce incydent emilciński, 3 tygodnie wcześniej nastąpił bardzo duży zgrzyt między Blanią a Wawrzonkiem. A dodając do tego, że był to zgrzyt, który miał miejsce No, na podłożu hipnozy, której poddany był Wawrzonek, a był przekonany, że nie da się poddać hipnozie, a okazało się, że jednak Lech Emfazy Stefański sobie bez problemu z nim poradził i go w hipnozę wprowadził, więc tym bardziej Wawrzonek był wściekły później. Kolejna kwestia, która wynikała z tych dokumentów, która myślę była no, taką zupełnie kluczową. To była sprawa z materiałów z 1985 roku. Wówczas w lokalnej gazecie, lubelskiej lokalnej gazecie, pojawiła się wzmianka, że Jan Wolski nie żyje. Kilka dni później do Kuriera Polskiego przyszedł list od pani Obłońskiej z Lublina, która pisała, że zmarł Jan Wolski, świadek zdarzenia w Emilcinie, ale pomimo tego, że on nie żyje, to w Emilcinie nadal pojawia się postać Jana Wolskiego i ludzie są tym faktem przerażeni i kobieta prosiła Kuriera Polskiego, żeby przeprowadził w tej sprawie śledztwo. W Kurierze Polskim dziennikarzem pracującym na etacie był Konrad Turowski, przyjaciel Zbigniewa Blani, dziennikarz, który jako pierwszy opisał Emilcin, bo to właśnie Konrad Turowski jako pierwszy opisał zdarzenia w Emilcinie. Konrad Turowski, jak tylko dostał list od pani Obłońskiej, momentalnie skontaktował się z Blanią i spytał się Blani, co może być powodem tego, że nieżywy Jan Wolski pojawia się w Emilcinie. Ponieważ Zbigniew Blania był zawsze bardzo do przodu z różnymi nowinkami technicznymi, momentalnie zasugerował wyjaśnienie, że prawdopodobnie kosmici, gdy w 1978 roku odwiedzili Jana Wolskiego, zeskanowali go i teraz jest w Emilcinie pokazywany hologram.
Nawet na tym komiksie, co tam był wydany, to był Jan Wolski tak z profilu nago, więc...
Tak. Tak. No więc taka informacja została później przez Konrada Turowskiego w jednym z materiałów w Kurierze Polskim opublikowana.
Ale on tego nie weryfikował, bo to dosyć nowatorska metoda reportażu, żeby nie pojechać na miejsce zdarzenia i nie sprawdzić tego.
Więc właśnie pech chciał, że nie sprawdzili tego ani Blania, ani Konrad Turowski. No i później była wielka, wielka afera, bo się okazało, że Jan Wolski żyje. Ale mnie najbardziej w tej całej historii interesowało, kto wysłał list do Kuriera Polskiego i po co. I w trakcie mojego śledztwa ja dotarłem między innymi do Małgorzaty Sawickiej, która przekazała mi kilka dokumentów. Jeden z tych dokumentów to był list, kopia listu wysłanego właśnie do Kuriera Polskiego. Jednym słowem dysponowałem listem od pani Obłońskiej, która właśnie prosiła kuriera, aby zainteresował się historią nieżyjącego, a pojawiającego się w Emilcinie Wolskiego.
Ale był też drugi materiał, który ja dostałem od pani Małgorzaty Sawickiej. To był list pisany do niej przez Witolda Wawrzonka. I w tymże liście Witold Wawrzonek przyznawał się, że to on był autorem tego listu wysłanego do Kuriera Polskiego i że to on napuścił dziennikarzy z Kuriera Polskiego na tą całą fałszywą historię. Najważniejszy wniosek, jaki wynikał z listu, jaki Witold Wawrzonek pisał do Małgorzaty Sawickiej, był taki, że dopuścił się bardzo przebiegłej mistyfikacji. Ale ten list pokazywał też coś więcej, bo to można było wejść jak gdyby do umysłu Witolda Wawrzonka i zobaczyć, jak on działa, jakie on ma inklinacje, jakie pobudki nim kierują.
W sumie jedna pobudka, czytając to nie da się ukryć, że to była niewiarygodna zawiść.
Tak, to była niewiarygodna zawiść ewidentnie i poza tym bardzo takie znamienne w tym liście jest to, że Witold Wawrzonek szydzi w tym liście z Kazimierza Bzowskiego, którego nazywa, mówi o jego starczych bredniach, o ile dobrze pamiętam, a równocześnie wśród znajomych w jak największych superlatywach się na temat Kazimierza Bzowskiego wyrażał. No ale przede wszystkim ten list pokazuje, do jak przebiegłych zachowań zdolny jest ten człowiek. I to było dla mnie najważniejsze, bo ja do tego momentu śledztwa byłem przekonany i stawiałem na to, że za całym incydentem stoi Zbigniew Blania-Bolnar, za całym incydentem w Emilcinie. Natomiast gdy przeczytałem ten list i gdy przeczytałem go również Andrzejowi Chrzanowskiemu i Krzysztofowi Drozdowi, z którymi współpracowałem, oni mieli taką samą opinię jak ja. Oni mi powiedzieli: Bartek, to już jest chyba czas w śledztwie, żeby zmienić optykę podejrzeń i żeby zacząć rozważać innego kandydata na autora mistyfikacji w Emilcinie. No i w rzeczy samej ja po tym liście zacząłem całkiem poważnie rozważać, że autorem mistyfikacji w Emilcinie nie był Zbigniew Blania-Bolnar, tylko właśnie Witold Wawrzonek. A gdy później dowiedziałem się kolejnych szczegółów od wdowy po Witoldzie Wawrzonku, to tylko się w tym utwierdziłem, a takim najważniejszym szczegółem, jaki się dowiedziałem, to było to, że Witold Wawrzonek przed zdarzeniem w Emilcinie znał Jana Wolskiego. Więc jednym słowem, reasumując to moje śledztwo, te najważniejsze jego fragmenty i odkrycia, wnioski były takie. Po pierwsze, Zbigniew Blania-Bolnar nie przeprowadził badania, tylko przeprowadził jak gdyby proces uwiarygadniania zdarzenia w Emilcinie. Po drugie, zataił bardzo dużo informacji, które mogły podważać wiarygodność przypadku w Emilcinie. Po trzecie, wpływał na świadków, uzyskując od nich informacje takie, jakie chciał, żeby podnieść wiarygodność zdarzenia w Emilcinie. Po czwarte, Zbigniew Blania znał się przed zdarzeniem w Emilcinie z Witoldem Wawrzonkiem. Po piąte, 3 tygodnie przed zdarzeniem w Emilcinie doszło do sytuacji w telewizji w Warszawie, gdzie Witold Wawrzonek doznał niesamowitej ujmy na honorze, bo został zahipnotyzowany, można powiedzieć, wbrew własnej woli, może nie tyle wbrew własnej woli. On po prostu był przekonany, że on się nie da zahipnotyzować, że jest na tyle silnym człowiekiem mentalnie, że nie da się wprowadzić w stan hipnozy. I po szóste, ja zobaczyłem inne oblicze Witolda Wawrzonka. Z tego listu, jaki on pisał do Małgorzaty Sawickiej, ja nagle zobaczyłem, że Witold Wawrzonek to jest niesamowicie przebiegły człowiek, niesamowicie wyrafinowany człowiek i potrafiący perfidnie przemyślane jakieś intrygi robić.
A może to jeszcze warto wspomnieć, że ta hipnoza to się nie tyczyła tylko i wyłącznie samej hipnozy, ale indukowania wspomnień fałszywych, z tego co pamiętam.
Dokładnie. No, w tym programie, który miał miejsce w telewizji 3 tygodnie przed zdarzeniem w Emilcinie, Witold Wawrzonek był poddany hipnozie i w tej hipnozie miał jak gdyby wprowadzone fałszywe wspomnienia dotyczące właśnie bliskiego spotkania z UFO. I on po wyjściu z tej hipnozy zaczął to zdarzenie opowiadać, będąc jak gdyby pewnym, że to zdarzenie miało miejsce. Oczywiście on później został poddany następnej hipnozie i jak gdyby jemu to wycofano, ale efekt doświadczenia był porażający. Więc to były niesamowicie ważne wnioski, jakie płynęły z mojego śledztwa, a ostatnim jak gdyby wisienką na torcie to było to, co dowiedziałem się od wdowy po Witoldzie Wawrzonku, a mianowicie, że Witold Wawrzonek znał przed zdarzeniem w Emilcinie syna Jana Wolskiego i jeździł do Emilcina. Ponieważ ja zawsze jestem zdania, że wyjaśniając jakiś przypadek, należy poznać ciąg przyczynowo-skutkowy. Ja wierzę po prostu w to, że <clears throat> mamy tutaj ciąg przyczynowo-skutkowy. Witold Wawrzonek poznaje się ze Zbigniewem Blanią na skutek <clears throat> pierwszej swojej ufologicznej mistyfikacji, czyli fałszywych zdjęć, jakie wysłał do programu Sonda. Swoją drogą trzeba być naprawdę przekonanym do swoich możliwości, żeby w 1977 roku podczas ostrej komuny wysyłać do programu rządowego, jakim była wtedy dwójka czy jedynka, to były przecież rządowe telewizje, wysyłać sfałszowane zdjęcie UFO wraz z listami i próbować robić wokół tego, bić pianę wokół tego, co zrobił Witold Wawrzonek. No właśnie, właśnie to zrobił. Także wracając do ciągu przyczynowo-skutkowego, Witold Wawrzonek w 1977 roku wysyła zmanipulowane zdjęcie UFO do sondy. To wraz z jego dwoma listami zostaje przesłane do Blani Bolnara, który w tym czasie para się ufologią, jest już autorem dwóch cykli na temat UFO, jakie się ukazały w polskiej prasie, więc jest znany i redaktorzy z sondy stwierdzają, że najlepiej, żeby on się zajął tą historią tego zdjęcia Wawrzonka. Tak panowie się poznają, bo Blania pod koniec 77 roku pisze list do Witolda Wawrzonka z pytaniami o to zdjęcie. Później Blania proponuje Witoldowi Wawrzonkowi udział w programie telewizyjnym. To ma miejsce bodajże 17 marca 78 roku. 18 kwietnia jest program w telewizji, gdzie Wawrzonek zostaje poddany hipnozie, a 3 tygodnie później, 10 maja, jest zdarzenie w Emilcinie, o którym Zbigniew Blania za pomocą listu i telegramu dowiaduje się od Witolda Wawrzonka, który wręcz namawia go, żeby on przyjechał do Emilcina. No i w tym całym ciągu przyczynowo-skutkowym oczywiście warto wspomnieć, tak jak już mówiłem, że Witold Wawrzonek po pierwsze miał powód, żeby się mścić na Blani po tej audycji telewizyjnej, jaka miała miejsce 18 kwietnia, a po drugie znał głównego świadka tych wydarzeń, czyli Jana Wolskiego, no bo znał jego syna i jeździł do Emilcina.
A to aż się wierzyć nie chce, że on to na przestrzeni 3 tygodni opracował wszystko.
Z tym listem też mu bardzo szybko poszło. Z tym listem do Kuriera Polskiego to też była szybka akcja. Także tutaj jak gdyby w wyniku tego śledztwa ja pokazałem, znaczy poznałem, też pokazałem czytelnikom bezwzględnie drugie dno tej historii, bo trudno zaprzeczać, że ta historia nie miała drugiego dna. No miała bezwzględnie drugie dno.
Jeszcze sam fakt, że Wawrzonek znał Wolskiego, to jeszcze nie jest, to nie jest nic, ale jak się czyta ten list, co on wysyłał do tej kobiety, to jest przerażające.
Tak, ten list mówi dużo.
Jaka to była wielka nienawiść do Blani.
Wielka nienawiść, tak. Ten list, no zresztą tą nienawiść potwierdził mi, tak jak już mówiłem, syn Witolda Wawrzonka, ale potwierdziła mi to również żona, która mówiła, że no to było ujmą bardzo dużą.
I to jak gdyby te wnioski kończyły kolejny etap mojego śledztwa. Wnioski były jednoznaczne, one mówiły wprost i ja już nie miałem najmniejszych wątpliwości, że całe to zdarzenie w Emilcinie jest niewiarygodne, że niewiarygodne były badania, że niewiarygodne było to, co Blania pisał, czyli jak gdyby to wszystko, co do tej pory świadczyło o sile tego incydentu, o tym, że można było w środowisku ufologicznym mówić, że to jest super zdarzenie, że bardzo wiarygodne, to wszystko legło w gruzach. Okazało się, że świadkowie się wcześniej znali, że była między nimi zadra, że Wawrzonek znał Jana Wolskiego. No, okazały się rzeczy, które jednoznacznie przekreślały wiarygodność tego całego incydentu. I dla mnie osobiście to było najważniejszy wniosek z całego mojego śledztwa. Zupełnie niezależnie od tego, ja zaproponowałem własną hipotezę. I sobie może za chwilę o niej powiemy.